Zapukane. Ja lubię sobie zapukać. Siemanko drodzy widzowie, z tej strony J J Joker y, IsAmU X Pompa. Jestem w innym miejscu, mam tarczę, skąd mi się wziął kilof i skąd ta łopata i dlaczego coś tu się przepala. Już wam tłumaczę. Jożem tak uciekał, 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 uciekał i w sumie cały ostatni odcinek uciekałem, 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 a nagrałem go tylko i wyłącznie dlatego, że wbiliście trzydzieści tysięcy lajków. No i teraz tak, wbiliście te trzydzieści tysięcy lajków, napisaliście siedem milionów komentarzy. Mówię, dobra, kurde, sobie przejdę kawałek, znajdę te zielone. No okazało się troszeczkę inaczej, że tego zielonego bym nigdy nie znalazł, bo Mergani mi po prostu Winter, Winter e, Texture Packa odpalił, tak? Winter Texture Packa i kurwa nigdy w życiu bym nie znalazł e, zielonych drzew. Teraz już tego Texture Packa nie ma, więc już nie musimy się za bardzo poruszać. Ze mną są moje papugi. E, z ekwipunku co mam nowego? D- wiadro. Mam do tego, tu mi się przepala, o to, cegła. Tu mam parę rzeczy odłożonych. No i to w sumie tyle. Ale czy ja chcę się tutaj wyjebać w tym miejscu akurat? Nie wiem. E, pójdę sobie przepatrzeć. Pójdę sobie przepatrzeć kawałek tutaj miejscówy, bo gdzieś bym w okolicach, gdzieś w okolicach bym się tu rozbudował. Słyszę szkieletora gdzieś słyszę, no ale walić szkieletora. E, co potrzebujemy? Już wam mówię, potrzebujemy do cegiełkowni, potrzebujemy właśnie gliny. I glinę będziemy zbierać, może nie cały odcinek, ale na pewno jakiś kawałek.
Siemano dyszka, mam dla was zniżka. Na C S G O net se otwórz walizkę. Ziomeczku, z kodzikiem IsAmU jeden masz dwadzieścia pięć procent więcej. Dałeś lajka?
Zbierana, bo jestem dobrym Minecrafterem i się znam na tym, co robię. Pod wodą idzie jak idzie, ale trzeba uważać, żeby się nie udławić. I cały czas słyszę tego szkieletora. Ej! Patrzcie to. I tu jest coś... Something special for me. Patrz to. Pozbieram sobie, ale tu, w tym miejscu. Patrzcie teraz to, Szymek. Chodź, chodź, papugi do mnie. Ja wam pokażę. Tylko ja się boję, że mi przyjdzie jaki luj i mi te papugi zabije. Może tak zrobić? Może. Może tak zrobić, ale ja nie dopuszczę do tego, żeby mi to zrobił. To teraz tak, żeby mi tego nie zrobił, to muszę wyciągnąć to, wsadzić to, odłożyć to, przekazać to tu, drzewo nie jest mi potrzebne, cegły tym bardziej na wycieczkę, ziemia to... Mhm, to jest za małe, ale żeby było większe, to trzeba zrobić tak. Mamy to, marchewki mamy, wszystko mamy, papugi. Gdzie są moje papugi? Co, co, da, co daje papuga oprócz tego, że loto? Ja się boję je zostawić tutaj, bo mi zginą.
Mogą zejść ze mnie te papugi? O. Siedź. Siedź na piździe, aż wrócę. Mam misję taką straszną. Czyli straszną, nie straszną. Taka misja, którą chcę wykonać. Potrzebujemy parę rzeczy. No pierwsza wyprawa już taka delikatna do kopalni. Kto by się spodziewał, że tak szybko, nawet bazy nie wybudowałem, a jednak idę. No ale potrzebuję dużo materiałów budowlanych, więc do tej kopalni muszę się udać. Ona jest super turbo dziwną kopalnią i ja na pewno ją sprawdzę sobie. Ale tu cały czas gdzieś się coś dzieje. Tu gdzieś w tej dziurze. Tu. Tu jest ta... Jest. Mhm. A nie. Nie. To jest ta... Ta japa. I to tam musi coś tutaj być w tym. Ale pójdziemy tu w tą stronę, bo ja wiem, że tu coś jest. Tu go słyszę gdzieś tu. Ja wiem, że tu coś, coś jest. Każdy z nas to wie, dlatego tutaj będziemy to dłubać. Wydaje mi się, że zdobędę jak najwięcej epickich, przydatnych rzeczy. Nie no, myślałem, że gdzieś się od razu dostanę tu. Trochę pizda. Kilof mi się zaraz skończy, a my jeszcze nigdzie nie doszli. Nie, bo taka wyprawa to już wtedy... To zaraz się olejemy. Taka wyprawa nie ma sensu, bo nie mam gdzie zrzucać tego kobla, a tego kobla trzeba zrzucać. A chcę, ze... chcę dojść tu. Od spód, ale jakoś tak, żeby się nie utopić. Dobra, idziemy po te papugi. Ważne, że widzę, że się nie ruszyły. Idziemy po te papugi i będziemy sobie powolutku rzeczy przynosić. Już weźmiemy cały ekwipunek. Ja wiem, gdzie będziemy się budować. Chodź, skakuj. Będziemy się budować. Weź tutaj na razie to wszystko. Wszystko, normalnie. Rzeczy, które nawet się nie przydadzą, i tak trzeba brać. Mamy wszystko. E, tu nam się dobrało. Tu się przepali to do końca. Zaraz będzie noc, nie? Czy nie? Ja będę się budował tam, bo jest w miarę płasko i ogólnie zawsze płaski teren jest lepszy do budowania się, przynajmniej tak mi się wydaje. Pierdoliłem troszeczkę. A... Eee. Gdzie tyle tych stworów jest? Wszędzie je słyszę. No, idziemy się położyć. To nie jest dobre miejsce do, do budowania bazy.
Nie jest dobre miejsce, bo ani tu nie ma nic ciekawego. I teraz będę musiał podjąć kilka trudnych... Ale bym się wpierdolił. Kilka trudnych decyzji będę musiał podjąć. Co zostawiam, co zabieram. Znaczy ile tu glinki jest. No ale glinkę zawsze można kopać, to jest Minecraft w końcu, nie? Będę musiał podjąć kilka ważnych decyzji. To zostawiam, to zostawiam. To zabieram, zabieram. I super. I my pójdziemy wtedy, tam pójdziemy. Mhm. Tam pójdziemy. Jo i moje papugi. Normalnie bym popłynął. <clears throat> Bym popłynął e, łódką, tylko że papugi wtedy, one nie chcą płynąć. <clears throat> Zabiłem ją? Kurwa. Jebłem jej z marchewki. To zbieramy, zbieramy, zbieramy. Łóżko. No i łóżko musimy zamienić za... Czego mi najmniej szkoda? Złota, nie? Bo no, jest akurat chuja. Okej, mamy wszystkie potrzebne rzeczy, mamy papugi. Są papugi, mamy rzeczy potrzebne i teraz... Tam byłem, czyli lecimy tu. Albo w głąb bardziej, tam. Najważniejsze jest nie stracić tych papug, ale pójdę sobie z tej strony. To łóżko też takie potrzebne nie było. Wszędzie słyszę te stwory, wszędzie one są. Już parę pokonałem. W tym odcinku, gdzie tylko podróżowałem, to zombiego zabiłem. To jest ładna wysepka, ale ja wiem, że nigdy w życiu nic z niej pożytecznego nie zrobię, bo jestem takim kurwa debilem, który nie potrafi w ogóle budować. No to wygląda jak moja budowla, taki totem. To ja takie totemy buduję. Zawsze chciałem mieć na pograniczu dwóch biomów. Na pograniczu dwóch biomów chatę i ona wtedy by najlepiej działała mi. O, i tutaj chyba jest pogranicze dwóch biomów, bo widzę takie grubsze drzewa tam są. Tak, tu są grubsze drzewa, a zobacz, i wielkie góry. No, koło tych dębów. Te kwiaty w sumie to nie wiem, co to są chyba barwniki, nie? To są chyba barwniki. Dwa, że jestem ciekawy, czy do aktualnego save'a, którego mam, mogę wgrać mapę. Jednak chyba by mi się przydała mapa, bo ja, jak wiecie, to jestem trochę jełop, jeśli chodzi o Minecrafta. Się mapka tu mi chyba przydała. Jeszcze tu pójdziemy kawałek. Uuu. Tam mógłby być game over. A ja jeszcze game overa nie chcę. Dobra, wejdźmy tutaj jeszcze, zobaczę, co jest po drugiej stronie barykady. Po drugiej stronie żywopłota. Aha. Co znalazłem? Dzień dobry. Dzień dobry panowie. Ja tylko na chwilę do was idę. Trzeba uważać pod gry. Po drugiej stronie żywopłota. Jełopy. Jak tu będzie kowol i ziemnioki, to nie uwierzę. Ziemnioki są! Pa. Ziemnioki.
Zajebiście. Ziemniaki są dużo wszystko. Tym się nie prze... O Jezu, kowol jeszcze jest. Co wy tu macie? Ostatnio żeście mnie ugościli ładnie, to... No i zajebiście, tylko ja nie wiem jak to... Ech, co mogę tu wymienić za to? Cegły za miecz. To se wezmę, dołożę tu. Hełm położę sobie tu. Za to. Dobra, i teraz hełm wymienię pao. Cyk i chuj. Już wyglądamy elegancko, młodzieżowo. I teraz to zamieniam na to, jest zajebiście. Ciemności macie po tej tosy. Teraz, nie wiem, konik się wybudować tutaj. Ile to już minut jest? Ja pierdolę, szesnaście minut. Ej, ej, ej. szesnaście minut. A jaką dziurę tu macie? Jeszcze powinni mieć bibliotekę. Bibliotekę powinni mieć jeszcze, ale nie mają. Duża ta wiocha wasza. Mam, kurwa, prosioki jebane. Mam tak, taki biom. Mam iglasty biom tam. Polanę, zwykły biom. To jest chyba najlepsze miejsce na świecie do rozbudowy się. Nie? No oczywiście, że tak. Dobra. To tu się rozbudowywujemy. Tak, to jest tu. Zobaczcie, jak tu jest ładnie. Dobra, i teraz wsadzamy źryć. No na razie nawet nie ma co, co inaczej to po-, poukładać tutaj. Bo no jak? Znaczy tego nie zrobię. Siodłowo oczywiście woda to odłożymy tu, tu, to, to, to. Ale żebym znalazł polane, łączone cztery biomy chyba to są.
Tak?
Tak aby tak o. Jeszcze downów znalazłem, ty. Tak. Chodź do mnie. Cały czas do mnie gadają coś. To są tacy makowscy Minecrafta. Handlarze. To jako góra jeszcze śnieżki będzie można zbierać. Marchewek się nawpierdalam. Słyszę was. Gdzie trzeba zrobić zagrodę dla śwież-, dla świń, dla krów. Od tego zaczniemy. Zanim postawimy chatę, to postawimy zagrodę dla świń. Kurnik trzeba jeszcze zrobić. Kurnik, zagrodę dla świń. Ptaki nie wiem co robią. Trzeba psa mieć, ale to psa dopiero wtedy, jak będą te roboki do ubicia. Co dali? No tu się nam przepalo, niech się przepalo. Nikt, nikt nie ryczy, że to się przepalo. Teraz przy... ziemnioki nie są mi potrzebne, to marchewki zostawię tutaj w razie w na zasadzenie. Bo ja i tak będę je żor, nie? Będę żor te, te marchew. Siekiery mam, to pójdę używać tej siekiery, żeby robić, no wiecie co, żeby robić, no żeby robić właśnie zagrodę. Was też będę potrzebował, bo będę nożyczki, właśnie jak się robiło nożyczki. Mniejsza, większa. Na razie zbijamy drzewo. Ciągle ich słyszę, oni są tu.
Głupie. Nie lubię takich drzew jak są. Kiedyś miałem takiego... Kiedyś miałem takiego moda wgranego w jakimś Minecrafcie, że ino dotknę drzewo, to one się całe rozdupiało. I to było bardzo fajne. Zebrałem? To, to już normalnie wygląda. Ej, zaraz się wkurzę, się przekopię i zobaczę, czy one tam są. Już zaczynają mnie wnerwiać, nie? Bo ja zbieram na zagrodę, zbieram, żeby zrobić właśnie dla kur. No i kury są? A będzie trzeba, to je przyprowadzę, ziorka się w łapę weźmie czy coś. Tu. A ja go zaraz tu odkryję. A to. Cyk, kill off. Bo ja nie wytrzymam, jak będę tak oddychać. No mi by się wydawało, że one były gdzieś tutaj obok mnie, nie? A ich nigdzie nie ma, zobacz to. Jest! Jest gdzieś tutaj. Na bank, zobaczycie. Wiedziałem. Są chuje. Jezu, że ja bym miał tyle odwagi, że tam zejść. Dobra, trzeba tam jakoś zejść z głową, żebym widział, co tam się dzieje, bo że jak nie będzie creepera, to jeszcze pół biedy. Czekajcie, od razu sobie wymienię na lepszy miecz. Jezu, żeby mi moich gołębi nie zabili. Ale tam jest żelazo. To jest żelazo? Przyjść. Jak się nachyla w Minecrafcie? To jest żelazo. A ja potrzebuję akurat. Super. A on wejdzie tu czy nie? Nie. Czyli mam przewagę nad tobą. Jak mi papugę dotkniesz, stary, nie? Przejebane ma. Jak się zaczną podsadzać? Na jeden pot. Gorzej jak one się gdzieś tu respią, respawna mają czy co takiego. Po amerykańsku to się nazywa. Skocz. Przejdę tu i on przyjdzie do mnie, dobra? Chodź, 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 nie kombinuj, nie kombinuj, bo koci mordy dostaniesz, chodź. Ten mądrzejszy od tamtego. Oj, króciutko, to trzeba wszystko sposobem zabijać. Ale słyszałem jeszcze inne straszne stwory.
Kurwa, creeper. Kurwa, creeper, co teraz? Żelazo, creeper. I tu takie jest takie. Kurczę, możliwe. Wkurwisz ptaku głupi, to zobaczysz. To jest pan Creeper. Bo tak. Dawno się nie biłem z Creeperem, boję się go trochę. Chodźcie ptaki, chodźcie, chodźcie tutaj, chodźcie do mnie. Zrobimy tak, chodźcie, chodźcie ptaszki, chodźcie. Chodźcie ptaszki, jest wojna z panem Creeperem. Więc siadaj na dupę. Siadaj. Siadaj. Idę się bić. Jezus, jaka to jest jaskinia. No chodź. I zabijesz ptaszki. O kurwa. To dziwnie pierdolną, nie? Dobra, i mam ten kawałek jaskini dla siebie. Tak? To jest przejście dalej, ale to w chuju mam. Ale super, dobra. Żelazo, ale żelazo jest potrzebne cały czas. Ta tarcza ile daje? Bo ja tu całe D M G na tarczę przyjąłem. Siedźcie, siedźcie ptaszki. Tu mamy przejście też. Uff, dobra, teraz potrzebujemy parę świeczek. Dobra, i teraz tak. Tu trzeba oświetlić, żeby się nic mi nie zrespiło. Tu się nic nie zrespi, ja sobie to zaraz wszystko wszystko sobie wymucę. Kurwa nic. Nic, że mi tu kurwa nie wyskoczyło. Ja się boję. Gdzieś światło świeci.
Nie wygląda za dobrze. Ale tu nikogo nie było. Dobra, nikogo nie było w tym przejściu. Cała oświetlona się nie powinni respić. Zacznijmy od tego, że trzeba po prostu wszystko stąd wydupić. Wszystko, co się da wydobyć. To jest exp. Węgiel no, na budowę nam jest potrzebny, bo tak będziemy robić większość. Zanim będziemy mieli owce, to będziemy robić zdecydowaną większość w cegle. Więc potrzebujemy węgla, aby tą cegłę przepalić. Ale zajebiście. Creeper i dwa, dwa zombiaki. Zombiaki no to I Q zero. Creeper troszeczkę mądrzejszy, bo się wysadził, ale i tak mu nie wyszło finalnie. I ja, ja rozumiem takie rzeczy. Zyskaliśmy my kolejny dzień do przodu. Chłopaki się zdziwią. Spisywali mnie tak na przegraną, ale coś czuję, że to będzie najdłuższa seria hardcore w Polsce. No. Już my. Jeszcze. Dobra, mam. Teraz tak, Szymek, tu zebrałeś wszystko, tu masz kolejne. Wszystko zbieram, sorry, wszystko zbieram. Nie wiem, jak to merganie mam obroić, czy to przyspieszy. Może przyspieszy. W którą minuta? trzydziesta pierwsza na pewno będzie przyspieszone zbieranie. Biorę. <clears throat> Wrócimy tam i pójdziemy jeszcze w jeden zakręt. W jeden zakręt pójdziemy. Tam, gdzie tym dirtem za, zamurowałem. Bo jestem ciekawy, co tam jest. Jeszcze co mam? Tu mam węgiel. Żelaza mało. Mało żelaza. Tam, gdzie zamurowałem tym dirtem, teraz pójdę. Bo chyba tu już wszystko jest zebrane. Wszystko. Węgla jak zbierzemy z dwa razy yy, w przeciągu całej serii, to mi się wydaje, że starczy do końca gry. Węgla zawsze jest w pizdu. Ile mam węgla? Już mam chyba staka. Staka i pięć. Okej, teraz idziemy tu, gdzie było z... papugi siedzą, a my idziemy tu. Boję się trochę. Nie, tu nie, tu aby pa, aby dobre rzeczy. Kurwa, rozumiem takie rzeczy. Pa, ile tego jest? Jezus, ile tego jest? Tutaj tyle może być w ogóle? Że tu są. To to. I cztery.
Jakiś jackpot chyba. To jest też jakoś skała. Dobra, zebraliśmy wszystko. Gitara. Mamy przepaczaną całą... Pa, jeszcze tu. Mamy przepaczoną całą... Całą jaskinię. Ale my... Ze... Tylko wiecie, czego się boję? Że teraz wyjdę na powierzchnię, a tam chuj. A tam wściekłe pięści węża. Biorę gołębie. Chodź, gołąb. Zostało mi trochę smakołyków. Ja się boję, że teraz tam jest dzień, znaczy noc, jest sto potworów. Czyli same potwory... A tu jest woda. Same potwory to jest nic. Czego się boję? Potworów i creeperów jest noc. Próbować? To będzie gnój. Umrzemy. Chuj z tym. Kurwa, creeper. I dziwo. Nie! Zabijesz mi ptaka, ty chamie. Nie, nie zabiłeś. Weźcie ode mnie to moje gówno. Kurwa, zasnęłem. W takim rozpiździaju. Dobra, teraz tak. Siedź na dupie, ty kurwa ptaku. Siadaj, siadaj na dupę. Ale zjebałem. Siedź. Siedź! Zabiję. Ty siedzisz? Ty siedzisz. Idę do tego creepera. Dwa są. Dobra, jeden dziura. Okej. Drugi dziura. Okej. Leży, będzie wędka. I cyk w odwór. Okej, leży kolejny. Tero tak, jeszcze z przeszkód, co my tu mamy? Aha, widzę, ja się boję do niego podejść. Chuj, spróbuj się. Zobaczymy, że pójdzie za mną. Chodź. Aha, widział mnie. Widział mnie, bo już cięciwa była napięta, chodź. I najlepsze jest to, że on zawsze trafia. A to i nie wyjdzie z tej wody. Od kiedy to jest inteligentne?
Dobra, będzie kość dla psa. Okej, i teraz mamy... Dużo rzeczy odblokowaliśmy. I wam powiem, drodzy widzowie, że na dzisiaj mi starczy. Jutro będziemy się zastanawiać, co dali. Bo miałem zrobić zagrodę jedynie, a zobaczcie, byłem na wojnie, mam kości i chuj. Kłaniam się nisko aż po same kule, a wy pamiętajcie, aby pod Minecraftem zostawić trzydzieści tysięcy łapek w górę. Bo wtedy na pewno będę to nagrywał. Bo, bo jesteście super. Elo.
High quality sound.